Nie, to jest w ogóle niepopularne, zwłaszcza w Polsce. To jest raptem kilka osób dosłownie, bo praca oficera wywiadu to jest nie są tylko egzotyczne wyjazdy, ciekawe kraje, miejsca, ale również duża praca koncepcyjna, która się sprowadza do planowania, do takich typowych działań planujących, gdzie trzeba wszystko ustalić, trzeba zdobyć odpowiednie informacje, przerzucić to na przysłowiowy papier, stworzyć dokument. Czasami wymaga to głębszej analizy, czasami tylko zebrania suchych faktów. I w związku z tym jest to też taka praca podobna. No, czasami tak jest. No, potrafię się czasami o kimś, no nie tylko pomylić, ale szukam na przykład w telefonie czy w mailu, szukam po nazwisku książkowym kogoś, kto ma prawdziwe nazwisko, zupełnie inne i tak się może to dziać. A co do samego już takiego pisania, no to no nie, no to trzeba pamiętać, co się pisze, o czym się pisze, jak, kiedy, jakie dane się podaje, jeżeli już się na to godzimy i że jesteśmy pisarzami, że czy jestem pisarzem, czy jesteśmy osobami publicznymi, no po prostu trzeba myśleć, to nas na pewno ze myślenia nie zwalnia i pamiętania o tym, czym się człowiek zajmował przez wiele, wiele lat. Ja sam o to dbam bardzo do bólu i nigdy nie, zawsze wszystko jest sprawdzane, nie tylko historyczne elementy, takie faktograficzne, ale wszelkie, każde. No. Ja jestem takim zwolennikiem, że prawdziwe historie, prawdziwe postaci historyczne czy z życia współczesnego nie powinno się zmieniać. To tak w filmach czasami się dzieje, że są przeinaczane. Możemy sobie pozwolić na taką dowolność przy drugo-, trzecio-, czwartoplanowych bohaterach, czy historiach, ale te, które znamy z naszych doświadczeń czy z dokumentów, no one nie powinny być zmieniane i powinny być prawdziwe. I no ja się tej zasady trzymam. Sprawdzam takie nawet szczegóły, jak czy na pewno się nie pomyliłem, jak kolor malowania samolotów danych linii lotniczych. Wybieram zwykle w czasie pisania tych powieści pojawiają się albo informacje, albo ludzie, albo ich historie, bo uwielbiam opisywać ludzkie historie, albo w dokumentach coś znajdę ciekawego. Zresztą w ogóle praca nad dokumentami, chociażby ręcznie pisanymi przez osoby, które potem powołuję po 60, 70 latach, 50 latach do życia. Ich dawno już nie ma na tym świecie, a dotykając ich dokumentów ręcznie, zawsze mówię, ręcznie pisanych, dłonią i potem przenoszenie tego, co się przeczytało, te jakby, no nie wiem, energii ich, tego ich życia na karty powieści, oni od początku, i oni zaczynają nowe życie, oni znowu żyją tak naprawdę w jakiejś, nie wiem, takiej transcendentalnej przestrzeni, mógłbym to tak górnolotnie powiedzieć. I to jest wspaniałe, w związku z tym tych rzeczy się pojawia. Ja pisząc jedną książkę, już jestem jedną, dwie do przodu. Czasami materiałów jest tyle. Czasami wracam do pewnych rzeczy niewykorzystanych, bo po prostu szkoda. Poza tym pewne wątki tak wyszły, tak, chociaż nie było to zamierzona fabuła, to wątki tak zaczęły same pracować, pisząc, chociażby tak było w ostatnim Azylu, że no ja w następnej powieści wrócę do pewnych spraw, ponieważ one się same przez się jakby no, pchają na karty powieści. Sam problem wystąpił z bohaterami z drugiej wojny światowej, z żołnierzami, z oficerami drugiego korpusu, gdzie ludzie bardzo pokochali, zresztą ja uwielbiam tych bohaterów, oni wrócili pod postacią wspomnień albo pod postacią ich dzieci, a nawet w Obietnicy zdrady jest wnuczka jednej z bohaterek i jednego z głównych bohaterów. I w związku z tym już kwestia fizyczności, już był problem z słynnym Kleinerem, kiedy on już ma ponad 92 lata, ktoś tam podliczył, i on dalej jeszcze coś może robić. Już mówię, już fizycznie, już po prostu no nie może być, że bohaterowie po 100 parę lat żyją, no już bez przesady i jeszcze funkcjonują. Dlatego to był problem, a proszę mi wierzyć, te postaci, które one do dzisiaj funkcjonują, no, w nowej powieści powracam do postaci z operacji Rafale chociażby, one były tak fajnie jakoś, wydaje się, opisane, one przez wszystkie inne te powieści się jeszcze przetaczają, że ja mówię tak po ludzku, brakuje mi ich czasami w domu po prostu. Tak jakby one cały czas były, jak czytam o nich, to tak jakby były, jak myślę o nich, jak piszę i tak ciężko się z nimi rozstać, dlatego te formy sequelowe czy prequelowe, to wspomnienie, to co pani zwróciła uwagę, te sentymentalne sprawy, no powracam do nich. Trzeba czytelnikowi nowemu, który wcześniej nie czytał poprzednich powieści, jednak pewne rzeczy wytłumaczyć, prowadzić, żeby to było w miarę, żeby każda książka mogła być jednak czytana osobno. I przy trzech książkach, czterech jeszcze tego nie było widać, ale przy sześciu już, no już to już jest tyle materiału. Ja nawet do pisania tej najnowszej powieści Obietnica zdrady miałem rozpisane kalendarium wszystkich książek dotychczasowych i wszystkich bohaterów, którzy występowali, żeby nie popełnić co, gdzie, kiedy coś się działo, kiedy ktoś umarł, kiedy ktoś zginął, kiedy wyjechał gdzieś, kiedy była akcja, kiedy było pewne następstwo, które musi być logiczne. I to już było trudne, naprawdę z sześć książek, żeby to ogarnąć, to naprawdę każdą książkę trzeba było po prostu przepracować pod kątem życiorysów każdego bohatera, nie tylko głównego. Nie jest tak prosto opisać z kimś książkę. Brało się to przeważnie z tego, że przypadku, tak jak w przypadku operacji Marek Kozubal, z którym no, studiowałem i znamy się bardzo, bardzo długo, zaproponował, zajmuje się dziełami sztuki między innymi. Ja miałem taką historię prawdziwą, zawodową związaną z portretem młodzieńca Rafaela Santi, najbardziej poszukiwanym dziełem sztuki nie tylko w Polsce, ale chyba na świecie. I tak to wyszło. Potem trochę takim prawem inercji to było. Potem Marek no, musiał się zająć czym innym też i tak żeśmy się rozstali. I z kolei Rafał Barnaś, historyk z wykształcenia, który się zajmował tematyką, czy zajmuje nawet Kościoła, Watykanu, religii, no, miał pomysł i mu podpowiedziałem, jak można napisać ewentualnie powieść o zamachu na papieża, no ale tak jak zaczęliśmy pracować, to zdecydowaliśmy się, że ona będzie taka pełnowymiarowa, duża, no i tak powstała. Potem już była taka wspólna powieść Obcy Horyzont, to ona już łączyła wszystkie dotychczasowe powieści, sequel, prequel, tak można nazwać.
Dużo żeśmy rozmawiali i ja, i Rafał nad tematy filmowe, czy to z Amerykanami w Hollywood, czy producentami europejskimi, czy polskimi filmowcami, producentami, z ludźmi z branży. Od Amerykanów dużo się nauczyliśmy, bo tam już była umowa na stole na adaptację w Czerwonej Sieci. Oni pewne też propozycje, uwagi do książki dali, która była w większości przetłumaczona przez znajomego tłumacza. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ no, Rafał się tak zainteresował tematyką filmową, że postanowił iść do szkoły filmowej, zrobił etiudę, zresztą, którą też pomagałem mu nakręcić i dostał się do Łodzi, do szkoły filmowej, żeby był happy end. I w związku z tym tym się zajął, aczkolwiek cały czas też mamy kontakt i też myślimy o jakichś projektach. No a ja dalej pisałem kolejne powieści, ale z kolei mówimy o researchu, czy poszukiwaniu informacji. No we dwójkę jest łatwiej, jest praca podzielona na maile, na rozmowy, na dokumenty, na pracę w bibliotekach, rozmowy z ludźmi, jest po prostu łatwiej pewne ustalenia robić, a te wszystkie moje powieści pisane czy z Markiem, czy z Rafałem, czy samemu zawsze są, tak jak już wcześniej mówiłem, mocno, mocno osadzone w realiach i bardzo, bardzo sprawdzane we wszystkich elementach. W związku z tym łatwiej jest pisać z kimś w takim układzie, łatwiej poza tym też wymieniać pewne poglądy o tym, jak powinna akcja przebiegać, jak budować napięcie jakichś bohaterów. To jest łatwiej w tej całej pracy przygotowywawczej. Gorzej jest z pisaniem, no po prostu ktoś musi wklepywać to w komputer, no prosta sprawa. Trzeba to połączyć, kwestia stylistyki. Niektórzy się dopatrywali, że część rozdziałów jest pisane przez jednego, część przez drugiego, ale nic podobnego. I z Markiem, i z Rafałem pisaliśmy wspólnie, często po prostu dzieliliśmy się akapitami, częściami rozdziałów, ale też przerabiali, sprawdzali, więc mówię, trudniej jest już redakcyjnie, ta praca redakcyjna finalna, ale łatwiej jest przy zbieraniu materiałów. Uważam, że książki muszą się czymś różnić. No nie można tak robić, że ugładzamy wszystko, jak leci. Czasami one powinny być trochę kanciaste, nierówne, czasami trochę, powiedzmy, źle napisane, w sensie jakiejś takiej stylizacji, żeby one nie robiły się podobne jedna do drugiej, żeby jednak ten styl, w końcu to jest jakiś styl każdego z pisarzy inny, czy z pisarek. I takie wygładzanie aż do bólu no, powoduje, że to gdzieś czasami są podobieństwa. No, trudniej to wygładzić w naszych książkach, bo po prostu tak musi być, ale w książkach, które powstają naprawdę w setkach ilościach, jak kryminały chociażby, rocznie, to, no, to się tak można zauważyć, że są pewne podobieństwa do bohaterów, do akcji, coś jest takiego ugładzanego w tym wszystkim. Nie, taka literatura, tak jak i film, który dociera do szerszego widza, gdzie ci pisarze jeżdżą po Polsce, gdzie mogą spotykać się z ludźmi, gdzie mogą powiedzieć, czasami w małych miejscowościach, bardzo małych miejscowościach, opowiedzieć, jak świat wygląda, że to nie jest czarno-biały przekaz mediów, mainstreamowych. I to jest taki właśnie, to jest duży problem. Myślę, że ta powieść jest też takim, no nie mówię, że jakimś remedium na wszystko, bo zasięg takiej literatury nie jest olbrzymi, ale tak się zmierzyłem z tym. Proszę pamiętać, że tą powieść pisałem 22 rok, 23 wiosną kończyłem, czyli no dawno temu, kiedy afera wizowa nie była nazywana aferą, najwyżej jakąś sprawą. Miałem informację, jak to wygląda. Zresztą też pamiętam z autopsji, jak te sprawy związane z wizami, z wyłudzaniem, handlem, próbami, no, nielegalną emigracją, jak to wyglądało. Obecna opozycja mówi, że to są legalni emigranci, jak najbardziej. Tylko na tym to polega, że trzeba stworzyć takie dokumenty, taką legendę dla tych ludzi, żeby oni legalnie tu wjechali, tylko że faktycznie nie jest to wcale nic legalnego. No, nad tym to jest tak jak praca w wywiadzie. Też tworzymy dokumenty legalizacyjne, tworzymy pewne historie fałszywe, czyli legendy, żeby realizować pewne jakieś działania, ale to nie znaczy, że one są prawdziwe. No i w związku z tym to było oczywiste, gdzie są słabe punkty systemu, od którego to się zaczęło. Ujawnienie danych oficerów, ujawnienie zbioru zastrzeżonego, przekazanie do IPN-u. To osłabiło nasze służby różne, czy to wywiadowcze, kontrwywiadowcze, na wiele, wiele lat i to odium spadło na większość oficerów, którzy realizowali zadania. Metodologia pracy, pewne pozycje, na których się pracuje, tak zwane pozycje, no, gdzie oficerowie wyjeżdżają za granicę, oficjalne, mniej oficjalne. Można wyciągać wnioski do współczesności, do tego, co się teraz dzieje. To tak jak z tymi planami obronnymi. No, nie chodzi o to, że one mogły być już nieaktualne, ale chodzi o sposób ich przygotowywania, jak myśl polska w tym zakresie jest realizowana, jak podchodzi się do pewnych tematów i to jest właśnie niebezpieczne. Ta metodologia pracy jest ujawniona, bo zmienić ją jest bardzo często. Często to jest to związane z ludźmi, z wykształceniem, z pewną naturą Polaków, pewną sytuacją, w której funkcjonujemy. I takie zabawy, chociaż to nie jest dobre słowo, z dokumentami niejawnymi, tajemnicami państwowymi, no, kończą się dla takiego państwa i dla jego służb fatalnie. Dla mnie tak samo ważna jest kuchnia, jak i danego regionu, danego kraju, jak i zabytki, jak i cuda natury. Traktuję to na równi. Świetna knajpa grecka gdzieś tam na wyspie, zagubiona, jedyna, prowadzona przez starego Greka, jest tak samo atrakcyjna jak pływanie na żaglach w jej rejonie, jak nurkowanie przy skałach, czy jak siedzenie na plaży, czy zwiedzanie ruin antycznych. To traktuję to na równi i zresztą jest to ważny element życia ludzkiego. Zawsze gdzieś jechałem, to Nie zawsze to wychodziło, ale rozmowy z kelnerami, albo poproszenie kucharza, albo gdzieś skierowanie się bliżej kuchni, porozmawianie z ciekawości, zwłaszcza w takich odległych, egzotycznych miejscach, jest bardzo ciekawe. No, dobre jedzenie, zwracanie uwagi na takie elementy, na estetykę mówię kulinarną, czy estetykę podania, serwowania, miejsca, gdzie się to spożywa, sposobu, no, jest dla mnie ważne. Akcja też przenosi się do Kurdystanu. Ja pamiętam taką restaurację w Irbilu, gdzie podawano, no, specjalizowano się w oczach ryb dużych, takich karpiowatych. Na zimno w lodzie podawano zamiast, no, w sposób jak ostrygi się podaje, czyli na lodzie z cytryną, no oczy jak oczy, ale to taki był przysmak. Na drugie danie, znaczy na główne danie serwowano do wyboru jądra baranie albo z grilla, albo w sosie śmietanowym. I no po prostu takie, no zawsze warto było to spróbować, chociaż opowieści o najgorszych, o tym, co najgorszego widziałem, co dla nas, od najbardziej nieakceptowalnego, to oczywiście było w Korei, to było w powieści Obcy Horyzont opisane, ale tu właśnie tego typu jedzenia no, zawsze mam chęć spróbowania. Czy czasami, no raz trochę zdrowiem przypłaciłem gdzieś w Afryce jedzenie udek szczurzych z grilla, ale warto było spróbować. Frutti di mare, czyli albo na przykład kiedyś w Korei jadłem kraba w curry, podanego w całości, w sosie curry, podgrzewanego zresztą na stole, w wielkim woku, albo na przykład bardzo zawsze ceniłem krewetki z czosnkiem, z białym winem, z sosem chili, z dobrą bagietką. Obietnica zdrady kończy się w grudniu przed świętami, po wyborze nowego rządu w ubiegłym roku. Dlatego no, następna powieść zaczyna się wiosną. Ja muszę troszkę poczekać, ponieważ akcja już się dzieje jesienią, teraz się dzieje w zasadzie, więc muszę trochę wstrzymać wodze, bo jest jak jest. Książki są mocno osadzone w realiach, ale już dochodzą jakby do współczesności. Bardzo ciekawe zupełnie to o czym innym, bardzo i historyczna, tak jak mówię, 47, 8 rok, ale i bardzo współcześnie i też bardzo ciekawy teren, zupełnie też jeszcze nieporuszany, czyli wracam do Indii, do subkontynentu indyjskiego, trochę do Pakistanu, do Azji generalnie. I to myślę na pewno będzie też ciekawe. I właśnie wracają elementy czy wątki związane z drugim korpusem, z żołnierzami, oficerami generała Andersa.